Dzień dobry, nazywam się Damian Luty i w Liceum Akademickim Linde uczę filozofii i etyki. Te dwa przedmioty są od siebie oddzielone i dzisiaj chciałbym zaprosić Was na jedne i drugie prowadzone przeze mnie zajęcia. Zacznijmy od filozofii. Na filozofii będziemy zajmować się najważniejszymi pytaniami, które każdy z nas z pewnością zadaje sobie przed snem. Jaka jest natura świata? Jaka jest natura człowieka? Czym jest czas? W jaki sposób poznajemy świat? Czy istnieją zasady, które rządzą rzeczywistością? Na te i na wiele innych pytań będziemy sobie odpowiadać razem z największymi myślicielami w dziejach ludzkości. Dam Wam narzędzia pozwalające Wam analizować najbardziej skomplikowane, najbardziej złożone i zawiłe rozważania filozoficzne. Ponadto będziemy analizować, w jaki sposób filozofowie wpływali na rozwój cywilizacyjny, kulturowy, naukowy, intelektualny ludzkości. Gdy idzie o etykę, skupimy się na różnorodności społecznej, na różnych problemach, które pojawiają się w kontekście społecznym. Pokażę Wam, jakie stanowiska można zajmować w ramach różnych kontrowersji społecznych. Nauczę Was argumentować na rzecz swoich poglądów, na rzecz swoich stanowisk. Będziemy rozmawiali o najróżniejszych kłopotach, trudnościach związanych z relacjami międzyludzkimi. Dam Wam narzędzia pozwalające jak najlepiej zrozumieć siebie oraz innego człowieka w tych najróżniejszych kontekstach międzyludzkich, społecznych. Do zobaczenia w Liceum Linde.